Would you hold me if I told you we can just run away? So come, my darling, let me help you. We can follow the sun and leave the rain for somebody else. Let's help ourselves, leave our troubles upon the shelf. Don't you worry, we're gonna find all we need in our sunset paradise.
Drodzy widzowie, serdecznie Was witamy w kolejnym odcinku Zwinnego Gotowania. Bardzo się za Wami stęskniliśmy, bo już jakiś czas nas nie było. A jesteśmy znów w winnicy, czyli tam, gdzie kręciliśmy nasz pierwszy odcinek, z tym, że w zupełnie innej porze roku, bo zbliżamy się do winobrania.
A winobranie to wbrew pozorom wcale nie jest ten najprzyjemniejszy i najłatwiejszy czas w tym cyklu pracy winiarza. To wręcz przeciwnie, jest to okres, kiedy trzeba być gotowym na pewne wyzwania, a ponieważ tutaj trzeba dostosować się i spiąć pewne czynniki, takie jak pogoda, jak dostępność siły roboczej pracowników, tych pracowników na koniec dnia, na koniec zbiorów, a nie jest to praca lekka, łatwa i przyjemna. No chyba że pracujemy w takim zespole przyjaciół, w takim jak my.
Takim jak my.
Trzeba pamiętać o tym, że pracownika nie tylko sowicie nagradzamy, ale też sprawiamy, żeby ta jego praca była przyjemna w jakiś sposób, czyli dajemy strawę. I dzisiaj ten odcinek właśnie poświęcony jest takiemu posiłkowi prostemu, ale za to smacznemu, który moglibyśmy zaproponować naszej ekipie, która pracuje przy zbiorze winogron.
Tak jest.
Oh, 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 ooh, oh, oh, oh. Oh, doctor, doctor, please, you have to take a look. Can find.
Skąd nazwa proziaki? Proziaki to wywodzi się od prozy. Powszechnie, potocznie znamy ten produkt jako soda, którą używamy pewnie stosunkowo rzadko w gospodarstwach domowych. Niemniej tutaj jest to ten element, który powoduje, że ciasto zaczyna rosnąć. Nie drożdże, a właśnie soda. Ja zawsze sodę mieszam na sucho z mąką i z solą. Właściwie jeśli chodzi o przyprawy, to już jest wszystko, co można by do wersji tak zwanej przaśnej tutaj dodać. Mąka, sól, proza. I jeszcze coś. Bardzo istotny składnik. Jest to albo kefir, albo maślanka, albo tak jak w tym przypadku zsiadłe mleko. Ważne jest, żeby te proporcje odpowiednio dobrać jak najwcześniej, ponieważ zbyt duża ilość cieczy, w tym wypadku zsiadłego mleka, powoduje, że to ciasto będzie nam się bez końca lepiło. Staram się, żeby ciasto było zawsze bardzo elastyczne i delikatne. Chciałbym, żeby to pieczywo było uniwersalne, żeby ono pasowało nam zarówno do dania jednogarnkowego, jak i jako potrawa taka zwykła. Pamiętacie kiedyś, jak to było w dzieciństwie, łapało się pajdę chleba albo kawałek urwany z bochenka i z tym biegło się jak najszybciej na zewnątrz. I właśnie proziaki są takim daniem, które można sobie chapnąć, przepić zsiadłym mlekiem, albo posmarować czymś słodkim, dzisiaj nutellą, ale ja to bym proponował, żeby jednak przetworami z naszych lokalnych produktów.
A czy kozi ser będzie pasował do tego?
Kozi ser będzie do tego obłędny, a że już znam smak i wszystkie walory waszego sera, sera, który robi Małgosia, i tą jego świeżość, to jest idealne danie, które ja bym na przykład zaproponował rano na śniadanie. Proziak, kozi ser, można posypać szczypiorkiem, można trochę dodać pieprzu i do tego kawa zbożowa albo kawa inka. I to jest poezja!
Powiem Ci, że już nie mogę doczekać jutra, bo to
I to jest poezja!
Bad. Radioactive love bug bit me yesterday. Maybe a crazy test with gamma rays, maybe something in the air. Not sure I care.
nasze półwytrawne wino Alcedo, które już się przewinęło w jednym z odcinków, ale tutaj będzie chyba dosyć dobrze współgrało z tymi proziaczkami z serem kozim.
Z jednej strony jest takie śmietankowe nuty, które daje Chardonnay, a z drugiej strony mamy tutaj Hibernala, tak, który z kolei tą całą mineralność oddaje z siebie, a przypomnij naszym widzom, skąd z kolei bierze się ta taka wyraźna mineralność, którą ja osobiście w Twoim winie uwielbiam, a wręcz szanuję.
Mineralność jest to rzeczywiście cecha charakterystyczna naszych wszystkich win, oczywiście w różnych W różnym stopniu, w różnych odmianach. Natomiast bierze się z łupka, czyli z tej pylistej skały, z której są zbudowane góry pieprzowe, które mamy tutaj w naszym podłożu. Więc jest to taka cecha, która łączy nasze wina z siedliskiem, w którym one powstają.
Natomiast ten ser ma zupełnie inne walory i zapachowe, i smakowe. On jest niezmiernie delikatny, wręcz niewyczuwalny.
Pachnie bardzo przyjemnie. No.
Bardzo, bardzo świeżo, bardzo przyjemnie.
No i nasze wino Alcedo też z tym kozim serem świetnie się tutaj komponuje.
Cieszmy się życiem, cieszmy się jedzeniem, cieszmy się winem. Zacznijmy doceniać proste rzeczy, krótkie chwile, bo tak naprawdę to nasze całe życie składa się z małych, drobnych przyjemności.
When she comes around, love shivers, the ticker starts to pound. Love shivers, and I can spot her sound from 10 miles away. Oh, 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 oh. Don't know exactly the moment the lightning struck, but I'm not sure I should call it luck.
Kolejnym daniem, jakie chcemy dzisiaj zaproponować Państwu, a przede wszystkim naszym pracownikom Piotra Winnicy, to będzie danie jednogarnkowe, chilli con carne. Jasne, że możecie mieć Państwo słuszne zresztą uwagi, że nie wiąże się to za bardzo z regionem, nawet z naszym krajem, ponieważ jest to danie właściwie meksykańskie. Ale proszę Państwa, to danie da się świetnie w naszych realiach zaadoptować. Papryka mamy, otóż, mój drogi, z Dwikus, już dzisiaj wspomnianych przez Ciebie. Cebula też od naszych lokalnych plantatorów. Czosnek zakupiony na naszym targowisku na dole. To są wszystko produkty, które są u nas dostępne, które u nas są hodowane, uprawiane i w związku z tym my staramy się właśnie te używać. Natomiast to danie jednogarnkowe, ono jest o tyle proste, że możemy je przygotować niemalże w warunkach polowych, bo i na ognisku, bo i na kuchni, gdzieś na szybko, w taki sposób, żeby za chwilę znowu wrócić do pracy, a jednocześnie chociaż odrobinę nakarmić i sprawić przyjemności naszym pracownikom.
Afraid. This thing, it doesn't ever make me sleep at night. Not even sure
Wołowina, i tak w oryginalnym przepisie powinno być.
a voice from here.
And everywhere.
No a ty, Piotrze, w międzyczasie już myśl, co my tu podamy. Masz świadomość, że głównym składnikiem jest mięso, jest mięso wołowe, że jest cebula, że będzie czosnek, czyli będzie to danie dosyć intensywne w smaku, tak? Na pewno nie będzie to danie nazbyt lekkostrawne, więc dobierz w ten sposób wino, żeby ono smakowo i pod względem też innych walorów, walorów zdrowotnych, możliwie najlepiej skomponowało się z naszym daniem.
W oczekiwaniu na gotowość tego dania ja powiem, że wymyśliłem już tutaj, co będzie nam tutaj współgrało dobrze z naszym chilli con carne. I to będzie nasze wino Bubo, czyli to drugie z naszych win czerwonych, które jest dłużej w beczce, prawie 2 lata w beczce, więc to jest takie poważne, stateczne wino, w którym dominują aromaty beczkowe. I myślę, że właśnie z tym daniem ono świetnie się spasuje.
Rozumiem, co to znaczy. Ono niewątpliwie nabrało swojego wyrazu, swojej klasy. No, w końcu 2 lata spoczywało, odpoczywało, nabierało krągłości.
A to wino już troszeczkę, powiedziałbym, że jesienne.
A o właśnie, to jest też fajna klasyfikacja tychże win. Jak je dobieramy? Nie tylko do dań, ale również do pory roku.
No, w moim mniemaniu i w moim pojęciu, ja tak piję, staram się w tych ciepłych porach roku, czyli latem, wiosną, kiedy jest cieplej, pić wina schłodzone, czyli tak. Bielej róże, a czerwień to już bardziej wina jesienno-zimowe. Między innymi też wynika to z tego, że pijemy w temperaturze pokojowej. Tak?
Zgadza się. I tu można by jeszcze pójść dalej i użyć innej klasyfikacji. To tak zwane wina kominkowe, kiedy zasiadamy sobie w cieple świec. To jest wino, które świetnie też na pewno pasuje do książki, do chwil spędzonych na przykład przy dobrej muzyce. Wieczory jesienne, wieczory zimowe.
Tak właśnie też to klasyfikuję. Bardzo Cię proszę, Pawle.
A więc, drogi Piotrze, w kieliszkach mamy Bubo. Bubo, ta nazwa siadła mi. No, teraz rozumiem, co miałeś na myśli, mówiąc, że jest to wino poważne.
When she comes around, love shivers, the ticker starts to pound. Love shivers, and I can spot her sound from 10 miles away.
Oh, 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 oh.
No ale tu już znaleźliśmy właśnie ten posmak, który powstał po kontakcie z beczką. Jest tutaj wyczuwalna wanilia, jest tutaj wyczuwalna, są tu nuty tytoniu, kawy, być może gorzkiej czekolady.
Gorzkiej czekolady.
Niezwykle złożone, niezwykle przyjemne.
Ale i też taki, chociaż on jest tutaj słabszy, ale też taki coś, taki troszkę owoc, bym powiedział, cierpki, czerwony, troszkę coś wiśniowego może, troszkę coś może aroniowego.
Jedną z moich dewiz jest to, że alkohol nie jest do picia, alkohol jest do jedzenia. To znaczy, to jest absolutnie skrót myślowy, a znaczy to tyle, że jeśli już podajemy, serwujemy jakieś potrawy, to podane tak w samotności, no jest coś tu brakuje, jest to jakieś niepełne. I dlatego zawsze gdzieś tam to winko. Natomiast to wino jest to trunek, który ja spokojnie mógłbym sobie wlać i do tego już nie podawać nic.
Love shivers everywhere. Oh, there's something in the air. 'Cause when she comes around, love shivers, the ticker starts to pound. Love shivers and I can't
I ostatnie szlify, mieszanka przypraw, które nadają ten charakter meksykański, czyli papryka słodka, mielona, wędzona, kolendra i kminek.
spot the sound from 10 miles away.
Smaczne.
Mamy i mięsko, mamy nasze warzywa, mamy nasze proziaczki, które przydadzą się w szczególności na końcu, żeby resztki tego sosu aromatycznego zebrać z talerza, wyczyścić niemalże do czysta.
Drodzy widzowie, nie wiem, czy będę umiał to wyrazić, ale to jest pyszne. Po prostu pyszne.
Bardzo mi miło, że po raz kolejny
I z naszym bubo komponuje się bardzo dobrze.
doceniasz tą naszą dzisiejszą pracę i dobór jedzenia poszczególnych składników, a ja znowu nie mogę nie docenić tego wyjątkowego wina, którą jest jednak winem poważnym.
Kochani widzowie, zachęcamy do subskrypcji naszego kanału. Lajkujcie, udostępniajcie. Będzie nam bardzo miło, jak będziecie również subskrybować.